Nad miastem sołtysa dla niektórych słońce wstaje wcześniej niż dla reszty. Najpierw budzą się ci, którzy przygotowują miasto dla budzących się później. Zamiatają pozostałości wczorajszych imprez, uruchamiają światła drogowe, zasypują utworzone przez sołtysa poprzedniego dnia doły z kolcami. Pietrek, jeden z piekarzy, jest już w swoim aucie. Nie musi się martwić, że sygnalizacja jeszcze nie działa, bo jest jedyną osobą na drodze. Ma za to inne problemy. To już trzeci dzień z rzędu, kiedy wyciągnął najcieńszą bagietkę poprzedniego popołudnia. To oznacza, że musi wstać wcześniej od reszty, żeby pozostali piekarze mieli już gotowe świeże pieczywo na swój pierwszy posiłek. Pietrkowi od kilku dni marzą się na śniadanie jajochlebki. I niestety, jako że to on wypieka pierwsze chlebki, przed wyjściem do pracy musi się posilać samym jajem. Jeśli żałujecie teraz Pietrka, to nie zużywajcie na niego całej swojej empatii. Zostawcie trochę dla bohatera dzisiejszej opowieści. Hutnik Hubert też wstaje bardzo wcześnie. Miasto sołtysa potrzebuje już od świtu świeżego metalu pozyskanego z rud i złomu oraz szkła przetopionego na cieplutkie słoiki. Ale hutnik Hubert wstał dziś niestety znowu w podłym nastroju. Hubertowi tej, jak i poprzedniej i jeszcze wcześniejszej nocy śniło się bowiem, że wszystko było dobrze. Czy to nie straszne? Czasem śni mu się, że nie ma już żadnych długów i może znów spokojnie odbierać, gdy ktoś dzwoni na domofon. Czasem, że żona jednak wybaczyła mu i rozmawiają znów tak, jak w swój miesiąc miodowy, kiedy największym problemem było, że zakłada skarpetki do łóżka. Czasem, że skandal w jego ulubionej drużynie sportowej to było jedno wielkie nieporozumienie. I jak po takich nocnych doświadczeniach Hubert ma stawić czoło rzeczywistości? Hubert wie, co dzieje się, kiedy słoik poddany bardzo wysokiej temperaturze nagle przenosi się do bardzo niskiej. Jego praca polega w końcu na pilnowaniu, by hutnicze wyroby szklane ochładzały się stopniowo, dzięki czemu nie pękają i zachowują swój kształt. Hubert zderza się jednak co rano z zimną rzeczywistością nagle, wyrywany z idylli przemocowym ryczeniem budzika. I co rano odkrywa, że jest przez to w kompletnej rozsypce. W tak wesołym, serdecznym miejscu pracy jak huta, nastrój Huberta szczególnie się uwypukla.
Jego koledzy w szampańskich nastrojach opowiadają sobie na stołówce, jakich to oni nie mieli przytłaczających koszmarów ostatniej nocy. Dziś na przykład hutnik Lombard chwalił się nawet, że zaliczył swój pierwszy senny paraliż. Byłem pewien, że to mój koniec, że umrę na stówę, a potem nagle otwieram znów oczy i jest rano. Normalnie cały świat chciałem wtedy ucałować. Hubert westchnął na to ciężko, czym zwrócił uwagę swoich kolegów. Ci poczuli ukłucie wstydu, że zapomnieli spytać kolegi, co tam u niego. Bo przecież wyraźnie coś było nie tak. Kiedy Hubert wyjaśnił im swój problem, koledzy postanowili mu pomóc. Propozycji było wiele, ale jedna szybko stała się faworytką. Słuchaj, ja mam pełno horrorów na kasetach. Naprawdę ponury, poryty towar, stary. Jeżeli w ogóle po tym zaśniesz, to gwarantuję, że czeka cię potem noc najgorszych koszmarów, jakie możesz sobie wyobrazić. Hubert prawie się rozpłakał, słysząc pewność siebie w głosie swojego współpracownika. Ogień jego słów rozpalił serce styranego hutnika i wypełnił je nadzieją. Tego popołudnia Hubert zorganizował sobie filmową noc grozy. Zajadał mikrofalowy popcorn i z wypiekami na twarzy chłonął obrazy z pożyczonych kaset. Niezrozumiałe siły doprowadzające rodziny do szaleństwa. Tajemnicze kulty infiltrujące serca ogarniętych żałobą kochanków oraz rozczłonkowywane przez monstrualne istoty ciała amerykańskiej młodzieży. Potwory, seryjni mordercy i paranormalne siły nie oszczędzały nawet zwierząt i dzieci. Echo krzyków ofiar różnorakich rzezi pobrzmiewało mu w uszach także wtedy, kiedy zmieniał kasety w magnetowidzie. To faktycznie naprawdę poryty towar, myślał Hubert. Coś czuję, że obudzę się zlany potem i wdzięczny za to, że nawet jeśli moja żona nie rozmawia ze mną, to przynajmniej jest tam gdzieś w jednym kawałku, bezpieczna. O godzinie 21 Hubert położył się spać, ustawiając uprzednio budzik na 5 rano. Praca w hucie nie należy do lekkich i kładł się bardzo zmęczony. Mimo głowy wypełnionej najstraszniejszymi rzeczami, jakie wymyślił przemysł filmowy, nie miał więc problemów z zaśnięciem.
I zaczęło się. Nieświadomość Huberta od razu zabrała się do składania strzępków ekranowych koszmarów w spersonalizowane doświadczenie, by materiał był gotowy na pierwszą fazę REM. Hubert tej nocy śnił o seryjnym mordercy, który w ustach posiadał zamiast języka kolejne usta wypełnione ostrymi zębiskami. Jedna jego ręka przyjęła postać zakonnicy, nad którą kontrolę sprawował jakiś zły duch. W ustach miała zakrwawioną siekierę. Nogi mordercy roztopiły się kompletnie w koszmarnym, koszmarnym eksperymencie, nie chcecie wiedzieć. A w brei po nich zastanej już skorupie, jak się nogi z powrotem złączyły, zamieszkała w tej brei rodzina ogromnych kleszczy. Seryjny morderca stanął w takim sensie, w jakim był w stanie, nie posiadając nóg przed Hubertem. Zaczął mówić, ale nie miał języka. A głos jego brzmiał niczym krzyk tysięcy ofiar. Hubert jednak wsłuchał się w jego wewnętrzny głos i odkrył, że morderca prosi go o pomoc. Wpadł bowiem w szaleństwo, bo ten morderca wpadł w szaleństwo po tym, jak demoniczny sąd niesłusznie oskarżył go o masowy mord, seryjny masowy mord. To przerażające, pomyślał Hubert. Co za trudna sytuacja dla tego poczciwiny. I ledwo podjął decyzję, żeby coś z tym zrobić, już stał przed demonicznym sądem jako obrońca nieszczęśnika. Więc Hubert nie miał pojęcia nawet, skąd w nim taka moc, taka wrażliwość na cudzą krzywdę. Ale jego przemowa chwyciła za serce sędziego i ten anulował oskarżenie wobec rzekomego mordercy, a następnie anulował długi Huberta. I na publiczności siedziała także żona hutnika i wzruszyła się, wstała i spytała go, czy mogą spróbować jeszcze raz. Hubert przytaknął, następnie dostał też podwyżkę od szefa huty, ale najbardziej, najbardziej cieszyło go, że zyskał dziś nowego przyjaciela. Takiego, z którym przeszedł przez piekło. Takiego przyjaciela na zawsze. <laughs> O.